Dzień dobry! Słuchajcie, tak na zakończenie tygodnia pracy, a na rozpoczęcie weekendu jest milion do zgarnięcia. Ja wiem, że na niektórych zdrapkach jest napisane do wygrania milion, ale tego miliona już dawno nie ma, bo ktoś go zgarnął. A tu sprawdziłem, Viva La Kasa, nikt jeszcze miliona nie wygrał, więc ta główna wygrana cały czas jest do wzięcia. I myślę, że weźmiemy to wspólnie. Naprawdę podzielę się, jak wygram tego miliona. Komuś coś się tam skapnie. A jak to zrobię, to będę się tym martwił później. Teraz zróbmy wszystko, żeby ten milion tutaj był, czyli zdrapmy pole gry. Wygrywające liczby, słuchajcie, to jest 22, 13, 21, 32 i 12. No i teraz szukamy takiej liczby gdzieś tutaj w polu gry, w tych kwadracikach. Mamy 19, 33, 28, 17 i 4. No ale jak widzicie, to nie jest żadna liczba, która daje jakąkolwiek wygraną, więc drapiemy dalej. 18. To nie jest liczba, która daje wygraną. Tu jest 38, 10, 27, a tutaj 2. Niestety wielkie pudło póki co. Tu jest 1. Tu jest 37, 24, 39. Tu jest czwóreczka na końcu, nic nam nie daje to. Mamy jeszcze dwa rzędy. Jak widzicie, pudło i zostało ostatnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ostatnie 5 szans. Ostatnie 5 szans na wygraną. O co tu w ogóle walczymy? Co tu możemy, co tu może być? Tu jest 20 zł. Tu jest 20 zł. Tu jest 4 dychy. Tu jest 4 stówy, a miliona nie widzę. Może tutaj będzie milion. Nie, jest 40 zł. Nawet 4 dychy by się przydało. 35 to nie jest liczba, która daje wygraną. O 4 stówki 31. Zobaczcie, jak wszystko blisko, nie? To już jest kolejna liczba, która jest blisko liczby wygrywającej. 31, 32. Aj.
26. No i mamy szansę jeszcze na 20 zł. Sprawdźmy. 36. To jest nie liczba, która nie daje nam wygranej. I 23. Też to jest wielkie pudło, więc dzisiaj nic nie wygrywam. Wam życzę więcej szczęścia, powodzenia, miłego weekendu.